W kolejnym odcinku to już obiecałem na pewno dzisiaj, godzinę po ostatnim odcinku z Clash of Clans, nagrywam <laughs> z wojny, która właśnie zostanie... No, będę robił teraz wojnę. I nie chce mi się teraz czekać, bo ja już muszę to szybko robić, więc używam wyjątkowo T T T i szybko zbieramy i lecimy, bo już mi się chce strasznie atakować. I naprawdę teraz będzie dobrze, teraz yy, bez dłuższego gadania zaczynajmy chwilę. Na jakim miejscu jesteśmy? My jesteśmy... Ktoś się bije, najpierw zobaczmy to. Ktoś nas atakuje. Chwila, to czego nie mogę widzieć? Dlaczego nie mogę widzieć mi powiedzcie, no. Chwila. O kurde, już nabili dwie gwiazdki, no. Kur... no nie, wygrali na trzy. Dobra, to teraz ja zaatakuję. Dziewiątkę? No zobaczmy.
Nie wygrasz.
Mo... Zamknij się.
Co?
Wygram to. Co to niby dla mnie? To jest nic. Dlatego zaatakuję chyba ósemkę. Za to jest już dziewięćdziesiąt jeden tysięcy. Dobra, atakujemy. Angreifen. Angreifen! Dobra, atakujemy teraz. Obyśmy tego nie... Obyśmy to wygrali, idziemy. Dobra, raczej wygramy. O ile dobrze to wszystko ładnie pójdzie, wszystko. Dobra, szybko, szybko! Szybko, nie! Nie! Dobra, wygramy to, wygramy.
Jeszcze masz.
Wygra... Aha, no to atakujemy teraz z tej strony. Musimy teraz to atakować, to tu. Wszystko ładnie musi pójść dobrze.
To tyle i zebrałeś im kasy.
O fuck, nie. O.
Mają dobrze ustawienie.
No, mówię. Kurde, żebyśmy tego nie zwalili. O ja! Już jedna gwiazdka jest. Dwie gwiazdki są! Super! Dobra, teraz szybko, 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 szybko atakuj, atakujcie. Ładnie, ładnie, ładnie idzie, ładnie, ładnie. Szybko, jeszcze raz. Dobrze! Uff. Stres, trochę stres.
Ale tak wygrałeś.
Wiem, że wygrałem. No ale ja chcę na trzy. Jeżeli się nie uda, to będzie kiepsko trochę. No nie, nie będzie na trzy, ale jest i tak bardzo dobrze, mi się podoba. Super. Jeszcze ten atakuje. Zarąbiście.
Mogłem to lepiej zagrać oczywiście, no ale... Jak już wygrałem, to... Rusz, dup, E.
Du.
Ładnie.
P?
No dobra, już koniec, bo i tak przegram, okej. Ładnie, piętnaście tysięcy tylko i dziewięćdziesiąt jeden za to. Więc jest bardzo ładnie. Jej! sto tysięcy zarobiłem za to.
Słabo.
Mówiłem wam, że to jest dużo pieniędzy, moim zdaniem to mi się bardzo opłaca robić. Dobra, dwie gwiazdki są, bardzo ładnie. Później jeszcze zaatakujemy tego albo tego raczej nie. Raczej tego nie będę atakował. Nie, nie będę tego atakował. Na sto procent nie. Ponieważ to jest dla mnie za trudne, ja jestem dosyć słaby w tą grę, to trzeba już bardzo dobrze grać.
Będziemy miał wszystko to diamentowe?
Jezu, zamknij się.
Będziesz miał?
Nie. Okej, róbmy to. Weźmy sobie z trzydziestu jak zawsze. Szuła, szuła, co ja robię? Okej, teraz tutaj dziesięciu magików.
Innego z balonu.
Zamknij ryj. Tych tutaj. E, I teraz tego w ogóle nie widzicie, ja to robię, ja tu, ja tu praktycznie nie, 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 ja tu nic nie robię, nie. Nie, w ogóle, nie. Dobra, atakujemy. Angreifen, Angreifen.
Już u tego byłeś, on jest słaby.
Bieremy go. Yy, na dziesięciu magików nie. Będę normalnie o tak. Tylko chwilę, tu ktoś jest. Tak wiedziałem, ha, ha, ha. O kurde, fuck. Czemu tu nic nie ma? Pytanie za, za dwa miliony dolców. Motherfucker, no. I magicy powinni to wygrać.
<laughs> Jak ich zaatakowałem.
No, raczej to wy... <laughs> na pewno to wygram na sto, na wszystkie gwiazdki. Dobra, już jedna gwiazdka jest. Teraz to ładnie wszystko pójdzie gładko.
Atakując tego. Umarł jeden czarownik.
No i co? Jeden to nic w porównaniu do dwóch milionów.
Drugi.
Jezu, to było aż za łatwe po prostu.
Już nikt nie atakuje. Jak to kusi.
Dobra, zabici. Dobra, to było proste so much. Co się wita.
No i no, ogólnie dobrze zaatakowałem. No i już więcej nie zaatakuję, no. Ale pięć gwiazdek zdobyłem dla drużyny, więc wygrywamy! Jest, wygrywamy. Nie mogę zebrać, bo muszę poczekać aż do końca. Dobra, zbierz trochę. I stwórzmy nasze te trupy.
Kupę.
Trupy. Yy, będzie ich trzydzieści jak zwykle.
Nie musisz tego mówić, jak zwykle.
Zamierej.
Ja,
Tutaj trzydzieści pięć. Tutaj, no jak z-, no ja tak zawsze robię po prostu, że dziesięć w tej, trzydzieści pięć tam i trzydzieści tam. Może nie jest to najlepszy sposób, ale jakoś to się udaje. Dokładnie. To są w ogóle opcje?
ja zawsze wszystkich walę. No nie aż tak wszystkich, bo ja sobie zbieram.
Dobra, sobie zrobiłem trochę pieniądze. A dokładnie to zarobię i będę miał ich...
Milion.
Ile będę miał kasy? sto piętnaście tysięcy zarobiłem. Ładnie, ładnie, nie powiem. Dobra, i ile nam potrzeba expa do kolejnego levela? Cholera wie. Sam nie wiem sam, bo, bo nie wiem. Po prostu. Okej. Co teraz zrobić?
Puścić bąka.
To był chwila. Ktoś atakuje. Aha, to jest wróg. A to my jesteśmy my. Jo, zwalił! Muszę to zobaczyć po prostu. I on to po-, po-, próbował tak wygrać? Jaki debil. Ej, no kiedy? E? What? Aha. Co?
Spóźnił się. On tego nie atakuje.
Ej. LOL. Atakujesz czy nie? What?
Nie atakuje.
Jaki debil. Ale dobrze dla nas. What the fuck?
Tylko nie atakuje. Chory jest na mózg.
No. Ale zwalił. Teraz drużyna go pewnie wywali. Ja pierdzielę.
Nie do wiary. <laughs> Dobra, to, bu to była super walka po prostu, nie, to, to była najlepsza walka, jaką w życiu widziałem.
Ty byś wygrał?
Dobra, Adri umarł. Mm, trzy gwiazdki dla przeciwnika, nie wiem skąd. Zobaczmy. Aha, dobra, to się nie dziwię, że to wygrał, to było łatwe so much dla niego. To było tak łatwe.
Dla niego?
No. Że masakra. O, wow, ile on ma?
No właśnie też sobie tak zrób.
Dobra, i to jest na życie, tutaj mu ładuję z eliksiru tego. No i są szybsi oczywiście, także widzę to.
I smokę jeszcze mu zrób.
No to dla niego akurat było so much łatwe. Się nie dziwię.
Super łatwe.
Sm- smok ma też bardzo dobry damage.
Czemu to nie atakuje?
Na razie nie chcę.
Zrób, będziesz to miał?
No dobra, tutaj raczej to wygrał.
Jak będziesz tego miał, tak? Milion, to zaatakujesz najsilniejszy.
<laughs> Wideolon ended za pięćdziesiąt. O dobra, już użył króla swojego. Ło, on ma super mega wielki damage.
A tutaj? Jak atakuje? Wow. Niezły damage.
O mój Boże.
Smok fajnie atakuje, mi się podoba. Jak smok atakuje. Smok ma dobrego damage'a.
Zamknij się, Wiktor. No tutaj rozstawił zawsze. Dobra, no ładnie mu się udało. Dobrze, że jeszcze mnie nikt nie zaatakował. O, tutaj ktoś atakuje. Dobra, o kurde, fuck. Zrobił to na trzy gwiazdki aż.
To, to wiadomo.
Cztery, no trzy. Ta, miał piętnaście magików na level trzeci. Zarąbiście po prostu.
Masz, a ty masz?
Ja mam na drugi.
Wow. To był nie na piąty.
No. <laughs> Dobra, spoko. A ktoś z moich atakuje w ogóle w tym czasie, czy nie? Tak, atakują, muszę to zobaczyć. Trzy, dwa to są moje. I tutaj. Co jest? Na, na razie...
Sześć mają.
No, mamy pięć, to źle. Please, wygraj. Chociaż nie wiem, kto atakuje.
Ty! Nie gadaj. Nie gadaj.
Prze- Przegrał? No to wiadomo. To, no to wiadomo. Jaka rozwała.
Co on to powinien wygrać? Jak on tego niby, niby nie wygrał?
Coś tego nie atakuje. Królowi co się stało?
What the fuck? Co on odpierniczył? Jaki debil. Jaki debil. I, z, i odszedł od klanu.
Napisz do niego.
Jaki cwel.
Bo się wkurzył.
What the fuck?
A to był dobry?
Co tu mamy? Chwila. Jakiś tutaj post. On atakuje na cztery i trzy, to spoko. Ale kiedy? To był cztery, a kiedy będzie trzy? cztery zwalił, a trójki jeszcze nie atakuje. Okej. Dobra, napiszmy coś. I... Czyli napisałem, że już zaatakowałem i zdobyłem pięć, pięć gwiazdek, więc na razie jestem, no powiedzmy, najlepszy.
Nie, to ci są najlepsi, bo mają sześć.
Wiem, wiem, Wiktor. Dobra, to było wszystko w tym odcinku. Jeżeli wam się to podobało, zostawcie po sobie łapeczkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się, cześć!